Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj, jak widzicie, w mojej kuchni nie jestem tylko w towarzystwie Thermomix, ale również w towarzystwie nowości z firmy Vorwerk Thermomix Friend. I tak naprawdę to Thermomix Friend będzie bohaterem dzisiejszego filmiku. E, dzisiaj nie będę, słuchajcie, gotowała. E, gotować z udziałem Thermomix Friend będę, e, już za niedługo. E, filmik dostępny będzie na moim kanale na YouTubie Thermomix Zdrowa Kuchnia Asi, więc zachęcam Was do tego, żebyście zasubskrybowali mój kanał, bo jeżeli filmik się ukaże na kanale, to będziecie zaraz poinformowani, że taki filmik jest dostępny, będziecie mogli zobaczyć. W tym filmiku będę przygotowywała razem z Thermomix Friend lasagne z warzywami. Więc tam dokładnie będziecie mogli sobie zobaczyć, jak gotuję Thermomix sześć łącznie z Thermomixem Friendem. A dzisiaj wracamy do bohatera naszego odcinka, czyli Thermomix Friend. Czym jest? Thermomix Friend to, tak jak sama <laughs> nazwa mówi, przyjaciel naszego Thermomixa. To stacja dokująca, która łączy się z naszym podstawowym Thermomixem za pomocą Bluetootha. Thermomix Friend współpracuje zarówno z modelem T M sześć, czyli takim modelem, który ja tutaj mam, jak i z modelem wcześniejszym, czyli T M pięć. Można podłączyć i piątkę, i szóstkę, sparować i mogą razem pracować. Thermomix Friends to stacja dokująca, tak jak mówiłam, składająca się z naczynia miksującego. To jest naczynie miksujące kompletne, tak tutaj widzicie, z nożem, z, z pokrywą i z miarką. To jest dokładnie takie samo naczynie miksujące, jak tutaj mamy w Thermomixie naszym podstawowym. I składa się z podstawy, czyli stacji dokującej. Thermomix Friend można nabyć w komplecie, czyli taki komplet, tak jak tutaj jest, czyli naczynie miksujące i stacja dokująca, bądź osobno. Jeżeli na przykład w domu macie naczynie miksujące, dodatkowe naczynie miksujące w domu, to nie musicie już tego zestawu kupować, możecie sobie kupić samą podstawę. Co zyskamy w naszej kuchni, mając Thermomix Friend? Przede wszystkim, słuchajcie, możecie szybciej przygotować dane potrawy, bo wtedy pracujemy na dwa urządzenia. Dodatkowo możemy przygotować więcej porcji danego dania. Dla, z ciekawości powiem Wam, że możecie przygotować do szesnastu porcji zupy na przykład, jednocześnie. Więc myślę, że warto mieć takiego przyjaciela w domu, bo wszystko szybciej będziecie mieć przygotowane.
Tak jak mówiłam na filmikach, jak gotuję z udziałem Thermomix Friend, będziecie mogli sobie zobaczyć na moim kanale na YouTubie. A teraz słuchajcie, przechodzimy do tego, przełączę się na inną kamerkę i pokażę Wam, jak podłączyć Thermomix Friend, jak go podłączyć z naszym Thermomixem, żeby dobrze działał. I teraz słuchajcie, jeżeli macie Thermomix Friend, to w zależności od tego, jaki typ Thermomixa posiadacie, to tak tutaj przy podstawie, pod spodem, mamy taki przełącznik tutaj, on jest może nie, niewidoczny. Natomiast mamy tutaj, jest napisane, że albo Thermomix sześć, albo Thermomix pięć. Czyli jeżeli on automatycznie, jeżeli po zakupie macie tutaj przełączone na Thermomix sześć, natomiast jeżeli macie w domu piątkę, to należy sobie tutaj po prostu przesunąć ten przycisk, taki przesunąć go w górę i przesunąć go na T M piątkę. To tyle z ustawień. Natomiast jeżeli macie szóstkę, to macie to automatycznie. I teraz tak, włączamy sobie nasz Thermomix Friend, a tutaj na Thermomixie szóstce robimy ustawienia. Wchodzimy w połączone urządzenia i teraz pokazał nam Thermomix Friend. Klikamy na Thermomix Friend i za chwilkę nam się pokaże kod w stacji Thermomix Friend. O właśnie, i teraz porównujemy kod wyświetlany na ekranie stacji Thermomix Friend z kodem tutaj. Sprawdzamy, zgadza się. Czyli teraz tutaj poprzez naciśnięcie naszego pokrętła akceptujemy ten kod, po czym stacja Thermomix Friend została połączona. I teraz już nasz Thermomix szóstka zapamięta sobie to nasze urządzenie Thermomix Friend i nie będziemy musieli już po prostu o nim pamiętać. Za chwileczkę przejdę do ekranu komputera i pokażę Wam, jak znaleźć przepisy, które pozwalają nam gotowanie jednocześnie, gotowe takie przepisy, które pozwalają nam na gotowanie zarówno na Thermomix sześć, jak i na Thermomix Friend. Także zapraszam. Chcąc wyszukać sobie przepisy, jakie możemy przygotować z udziałem naszego przyjaciela Thermomix Friend, wchodzimy na platformę Cookidoo, klikamy tutaj Szukaj, wchodzimy w filtry Zjeżdżamy sobie w dół i tutaj mamy Thermomix Friend. I albo wybieramy e, przepisy, gdzie, które uwzględniają stację Thermomix Friend, albo przepisy tylko ze stacją Thermomix Friend. Możemy sobie wybrać tylko ze stacją Thermomix Friend. Na dzień dzisiejszy są sześćdziesiąt trzy wyniki. Oczywiście y, będą za niedługo dostępne te przepisy na głównej stronie Cookidoo, dostępne y, pod nazwą Thermomix Friend. E, tutaj mamy przepisy, które y, wszystkie wykorzystują Thermomix Friend. E, możemy sobie wybrać na przykład bułeczki na parze z szarpanym kurczakiem. E, oczywiście krok po kroku, tak jak wszystkie przepisy w platformie Cookidoo, e, mamy podpowiedziane, mm, gdzie, w jakiej stacji, czy w Thermomix, czy w Thermomix Friend, e, wykonujemy dane czynności. Natomiast teraz pokażę Wam, jak nasz Thermomix e, zawiaduje stacją Thermomix Friend. E, to znaczy, automatycznie Thermomix wysyła nam zadanie do Thermomix Friend, e, co będzie wykonywał nasz przyjaciel. I teraz mamy taką tutaj informację, gotowanie na parze w stacji Thermomix Friend i pyta nasz, nasz Thermomix, czy ma wysłać to zadanie do Thermomix Frienda. Robimy wyślij i słuchajcie, automatycznie zobaczcie, z-, pokazało nam się, że dwadzieścia minut będzie gotował nasz Thermomix Friend. Na Varomie przypomina nam tylko <clears throat> Thermomix Friend, że mamy sprawdzić, czy mamy przykryte naczynie miksujące. My klikamy, że mamy i tutaj pozostaje nam tylko raz przekręcić nasze pokrętło i on nam już włączy nasz Thermomix Friend do pracy. Natomiast też możemy Thermomix Friend ustawić ręcznie. Jak to zrobić? Jeżeli włączamy sobie Thermomix Friend, on nam się już nam połączył z szóstką i tutaj mamy pierwsze co, taką kreseczkę pod naszym czasem. Mamy zaznaczoną taką kreseczkę, że to możemy sobie ustawić. Ręczne ustawienie polega na tym, że sobie ustawiamy czas. Teraz klikając raz tutaj w pokrętło, przechodzi nam na tryb ustawiania temperatury i ustawiamy sobie temperaturę ręcznie. Maksymalna temperatura tutaj w Thermomix Friend to jest sto dwadzieścia stopni, czyli też gotowanie na Varomie. Następnie klikamy Kolejny krok to Thermomix Friend przypomina nam, żebyśmy przykryli nasz Thermomix Friend. Jak widzicie, tutaj nie ma nigdzie uchwytów takich jak mamy w Thermomixie naszym szóstce czy piątce. Dlatego informuje nas Thermomix Friend, żebyśmy sprawdzili, czy mamy przykryte naczynie miksujące. Jeżeli mamy, klikamy jeszcze raz i przechodzi nam w tryb e, ustawienia obrotów. W Thermomix Friend ustawienia mamy tylko maksymalnie do dwójki, czyli ustawiamy jeden bądź dwa i gotujemy. Mam nadzieję, że dzisiejszym filmikiem przybliżyłam Państwu, czym jest nowość firmy Vorwerk Thermomix Friend. Tak jak mówiłam, zapraszam na mój kanał na YouTubie Thermomix Zdrowa Kuchnia Asi. Tam będą, będzie dużo filmików z udziałem między innymi Thermomix Friend, więc zapraszam. Jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, to będziecie na bieżąco informowani, że nowy filmik pojawił się na kanale. E, oczywiście bardzo serdecznie zapraszam do kontaktu ze mną. E, chętnie przyjadę do Państwa osobiście bądź spotkam się z Państwem online na takiej indywidualnej prezentacji Thermomix. E, od dzisiaj wszystkie moje prezentacje będą się odbywały z udziałem dwóch tych urządzeń. Czyli tak naprawdę przyjeżdżam do Państwa z Thermomixem i z Thermomixem Friend. Będziemy gotować na dwa urządzenia. A ja za dzisiaj dziękuję serdecznie za uwagę. Życzę miłego dnia i do zobaczenia w, nas- w następnych filmikach. Pa!